Zobaczyłam mamę. Była cała ubrana na biało. Na głowie miała biały welon i koronę z dwunastu gwiazd. Dłonie miała złożone do modlitwy, a w nich trzymała długą koronkę Różańca Świętego, zrobioną jakby z kropel lodu. Stopy mamy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moje drogie dzieci, jestem przy was w tym jakże smutnym dniu. Kocham was niezmierną miłością i chcę widzieć was wszystkich zbawionymi. Biorę was za rękę i prowadzę was do Jezusa. Dajcie się prowadzić, dzieci moje. Dzieci moje, to są ciężkie czasy, lecz jest to także czas oczekiwania i wielkich łask. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Córko, módl się ze mną. Długo modliłam się z mamą, potem mama kontynuowała orędzie. Kocham was, dzieci moje, przeogromną miłością i chcę widzieć was wszystkich zbawionymi. Otwórzcie swe serca Panu, wychwalajcie Go i módlcie się do Niego. Dzieci moje, nie oddalajcie się od sakramentów świętych. Zginajcie kolana przed Najświętszym Sakramentem ołtarza. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Daję wam teraz moje święte błogosławieństwo. Dziękuję, że pospieszyliście do mnie.